Siemano!
Oho.
Chemia 3. No to co?
Dobra,
Chemia. Sól.
proces, sól.
Sól, myślę, że spokojnie.
Proces chemiczny to jest taki, którego nie można odwrócić, tak.
Proces może być. Logika, że może logiczny, że jest ten. Co tam jeszcze? Komedia, sól, marchew, noc, kasa, trąba, gigant, klatka, masa, centrum, mgła, proces, humor, Ameryka, piramida, jaja, kreda, logika.
Przeważmy wszystkie.
No ale na tej.
Kreda nie jest kamieniem, tym... Nie, to talku chyba.
Ale poczekaj, ale poczekaj, ale
Ten.
Co, jak to się nazywało?
na chemii piszesz kredą, na tablicy.
Dzisiaj Mandzio tego, Adbustera.
Na każdej lekcji piszesz kredą na tablicy.
Dzisiaj Mandzio Adbustera oglądał, jak eksperymenty robił, to może nawiązywać jakoś do tego. <laughs>
A, tak, tak. I to nie było takie, że wyszło takie wielkie czarne?
No i była z tego komedia niezła.
Może masa atomiczna.
<laughs>
Masa.
Ej, masa też może być.
Dobra, sól, myślę, sól, proces, masa w tej kolejności.
Dobra, ale poczekajcie, a sól, proces, a kreda nie bierzemy w ogóle pod uwagę?
Zgadzamy się? Nie, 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 bo kurna, na każdej lekcji się pisze kredą.
A czemu... Nie, mgła bardziej, byczki, bo jak...
A niby dlaczego?
No zobaczcie, jak się robi eksperymenty i dodaje się ten, to wtedy powstaje takie pru, powstaje.
A, tak, mgliste może być w tym, dobra, dobra.
No.
Myślę, że sól, nie, myślę, że masa najpewniejsza według mnie, albo proces najpewniejszy w
W sumie racja, no.
Masa?
takim razie.
Dobra, nie, dawaj, nie, najpewniejszy jest sól.
Sól mi się wydaje, że
Sól,
Najpewniejszy jest
spokojnie.
dobra.
sól, drugie proces i trzecie masa. Zróbmy tak, jak mówiłeś na samym początku.
No to dawajcie w proces.
Dobra, no to... No to zróbcie masę, jak chcecie.
I okej, ale mgła czy masa? Pomyślmy o tym. Dlaczego komedia zaznaczyłeś?
No dlatego, że jakby... <laughs>
Mgła nie sądzę, mgła może być takie...
Ja bym dała masę, ja bym dała...
Ja bym dał masę też,
Nie wiem.
Dobra, to dajcie masę, na chillku.
bo mgła to by... Może Mandzio się, wiecie, gryźć w palce teraz. Dobrze.
Albo logika,
Kończymy?
Dobrze, dobrze.
albo logika też może być.
Kończymy teraz?
No. Tak, chyba nie ma co strzelać, tak mi się wydaje.
Brawo!
Chyba że chcesz coś strzelać, chyba nie ma co.
Dobra,
Nie, nie ma.
Łatwo.
Ładnie, drużyno, dumny jestem dumny, jestem dumny.
teraz masz dla nas Karigoda. Zobaczmy, co nam wymyśli Karigoda.
O, nie no nie.
Starość.
Senior.
Senior.
Ślepak.
Pupil, noc, marchew, komedia, komik, klatka, ślepak, no, no, no.
Ślepak, no.
Ej, a mgła może być stara już w sumie, no.
Kasa.
Piramida
Jajka mogą być
A
stara?
stare.
centaur? Nie wiadomo ile
Piramida?
Piramidy też są stare.
Stare jaja.
jest lat, ale na pewno dużo.
Stare jaja mogą być, no co?
<laughs>
Ej,
Nie, no stare jaja, no ty masz stare jaja.
<laughs> Ale że ty mnie wyzywasz?
To brzmi jak reklama Viagry.
Przepraszam. Dobra, seniora można zaznaczyć, bo to jest synonim dosłownie.
No tak, seniora na pewno. Ślepaka myślę, że też na luzie można zaznaczyć.
Myślisz?
No, ślepak raczej tak. Dobrze.
Dobra, i teraz, poczekaj, piramida, poczekaj, jest tak, ambasada nie, sąd nie,
Starość.
Nie, no wydaje mi się, że piramida.
kompania, pupil, komik, komedia, marchew, noc, klatka, gigant, trąba, kasa, na starość ma się kasę, no tak średnio.
Mhm.
Centaur, mgła, mgła, że wiesz, że taka,
Ale może być... No.
Jaka mgła?
no, że nic nie widzisz, bo
Nie, nie, piramida.
Mgłę to ty masz przed oczami chyba.
mgliście widzisz.
Że się ten zestarzała mgła taka już, co nie? I ledwo widzi.
Zestarzała. Ale to nie musi być starość, w sensie, że
<laughs>
Kreda, stary.
stary dziad, tylko starość, że jakieś stare rzeczy, typu właśnie piramida.
No tak, ale starość się kojarzy z mgłą.
Nie, no właśnie piramida jest stara, no ja bym...
A centaur? To jest dopiero staruch, co nie?
Dobra.
Piramida, dobra.
Dobra, git. No i zakończamy.
Dobra, mam nadzieję, że będzie tam jakieś hasło porządne wymyśliłeś.
Good job.
Kreda może być.
Też zgadli oni 3, my mamy jeszcze do zgadnięcia 6 i to jest problem.
Ale oni na 2 tego nie zrobią raczej.
Musimy ich przegonić.
To na 3 teraz musisz dać i potem na 3 i wygranko. To dawaj, Mandzio, na 4, jak dasz radę.
O, mam bardzo niezwiązane ze sobą, wiesz? Zastanawiam się.
A, kumam. Na razie jest w miarę wyrównany pojedynek. W miarę wyrównany, ale jak potoczą się losy tajniaków? Jak? Zastanawiacie się pewnie.
I hope, guys, I hope, I hope, I hope.
Mitologia. No to na pewno...
Okej, mitologia grecka, nordycka, centaur jest w mitologii na pewno.
Na pewno centaur. Na pewno centaur.
To jest super proste.
Może jakieś jaja były w mitologii.
Gigant w mitologii jakiejś raczej był.
Mi się wydaje, że tak.
Poczekaj, poczekaj, nie za...
Nie no, centaur był takim gimme, że musiałem na niego kliknąć.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Dobra, ale nie za szybko, okej? Nie za szybko.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
To tak, no to lecimy po kolei. Kompania, ambasada średnio, stąd średnio, kompania średnio, pupil, no średnio, komik, komedia też nie pasuje, marchew, no nie za bardzo. Klatka może.
Pupil ewentualnie longshotem mi leci, no bo uczniowie tych filozofów greckich, ale to jest super longshot, więc nie róbmy tego.
Ale klatka...
Może, że jak...
Trąba może, że to jakiś słoń, może chińska mitologia, że mysz może słonia pokonać, ale to też jest wielki longshot.
Bo mamy gigant, gigant mi się wydaje, że będzie, tylko pytanie,
Na pewno gigant.
Nie, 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 nie.
co pasuje do ostatniego.
Ale co do giganta, bo wy jesteście tacy mega pewni od razu.
Dawid i Goliat. To jest mitologia, cholera, no...
Znaczy nie wiem, no bardziej mi się wydaje, że to może nawiązywać do mitologii po prostu.
Wiesz jaka.
No bo gigant jako
No
No, no.
jakiś potężny ten.
może, no niby, że jakieś ta...
No. Jakiś potężny, wiesz.
Dobra, klikamy w giganta i potem myślimy o następnym.
Ale...
No bo następne co może być?
A co mamy jeszcze? Co mamy jeszcze?
No już reszta
Co jest możliwość?
Ameryka nie sądzę.
już jest bardzo taka szeroka.
Mgła, może, że... Nie wiem, jakiś skrót myślowy na pewno tam może być, ale nie widzę go mocno.
Może, że mgła, trąba, też może nawiązywać do czegoś.
Myślę, że gigant i potem może w mgłę walnijmy.
Klatka, albo... Mgłę, myślisz? No nie wiem, dobra, walnijmy w giganta może.
Ja
Ty, trąba
Co?
myślę, że mitologia to może być logika, dlatego że...
może...
A, nieważne.
Czy Mandzio, ktoś zna Mandzio na tyle, czy on się interesuje religiami w Indiach?
<laughs>
Bo przecież macie w hinduizmie, macie boga słonia, który ma trąbę.
Kurczę, no na bank, no. Faktycznie, no Mandzio na pewno zna takie rzeczy.
Ale czy to jest mitologia?
No.
Bo mitologia mi się kojarzy z nordycką i grecką tylko i wyłącznie. Dobra, giganta chyba klikamy wszyscy, nie?
No dobra, dawaj tego giganta.
Oho.
Oho, ho.
Czyli jednak bardziej szerzej musimy pomyśleć. No dobra.
Aha,
Dobra, dobra.
No to słuchajcie, to mamy w takim razie mgłę ogarniętą z poprzedniego, ale co mogłoby być jeszcze, co Mandzio pomyślał, że są trzy?
idealnie.
Dobra, nie mów teraz, bo jeżeli my...
Czy...
Dobra, poczekajmy chwilę. Zastanówmy się, a tymczasem niech przeciwnicy se grają.
Nie sugeruj naszych, jak oni mają turę, bo wtedy sugerujesz jedną mniej im, jeżeli to ma sens.
Kurde, ciężko. No, mitologia.
No, ma sens, ma sens. Wtedy możemy wykluczyć pewną, którą wymyślicie.
Poczekaj, zastanówmy się. Mitologia, kreda.
Dawaj, Karigoda.
Logika.
Że nie, komedia, może chodzi o komedię w sumie, że to jest taka komedia trochę.
Karigoda, dawaj, coś mega, coś pod 8. <laughs> To z tego, że tyle nie ma.
Pupil.
8, dawaj.
Mitologii. Kompania, sąd. Sąd!
O.
Może, że sąd boski.
O jest.
Niezłe słowo, no nie wierzę, no.
No czyli jaja.
Kury, czyli kury, na pewno jaja.
Jazda!
No jaja.
No ja nie, mi się wydaje, że takie trochę naciągane to jest, co nie?
3.
To jest nie, to jest hasło na poziomie mojego smogu z chińskim krzaczkiem.
Klatka, w
No.
Klatka.
klatce są kury trzymane.
<laughs>
I one jeszcze, czekaj, czekaj, bo jeszcze to wy.
Oto to. To wy.
Wy. Znaczy, czy kura jest pupilem?
I ja bym to powiedział sąd.
Nie, no.
<laughs> Tak.
Ale sąd to sądu boskiego może
To może bazować.
Ale zacznijmy od jaj.
być. Tak sobie pomyślałem teraz.
Przestańcie mi rodzinę prześladować.
Hinduska.
Dobra, jaja są git.
Ja nie wiem, czemu ten sąd, ale tak strzelałabym po prostu, nie? Wiadomo.
No, ja też bym strzelił w sąd.
Nie wiem, nie wiem.
I to mógł po prostu jako
Mi to pasuje.
No to naszą
Ale ja bym chyba pierw klatkę strzelił.
kategorię do mitologii zaliczyć, co nie?
odpowiedzialność?
Ja bym pierw klatkę.
I komedia.
No to strzelaj.
No strzelaj!
No.
No, ale za klat.
Klatka.
Ej!
Ajajaj.
No i na twoją odpowiedzialność przestraliśmy.
Robisz to, Mandzio, robisz to.
<laughs>
No i króciutko, czyli klatka była do mitologii.
Przepraszam, no.
Czyli jednak sąd.
Mówili, czułem tak.
A ja wiem, które to mogło być.
No, czułem. No, chociaż wiecie co? Ja myślałem tak przez chwilę, że sąd też może być do mitologii, że niby sąd boski czy coś i to niby ala taka mitologia.
Okej, wpadka chemia.
Wpadka chemia.
Mocna czwórka.
A, chodzi o to, co sugerowała wpadka. Wpadka, co sugerowała wpadka?
Implying, że słuchamy drugiej drużyny, a nie gadamy z czatem.
Dwa słowa, by the way.
Oj.
Kreda?
Co sugerowała wpadka, bo to jestem...
A skąd ja mam pamięć? Ja gadałem z czatem. Kreda i...
W ogóle ja w ogóle spierdzieliłem, bo się skapnąłem teraz, że wpadka jest u nich, a nie u nas i nas jest u nas.
No,
W sensie jestem debilem
A, czyli chodziło...
Brawo.
kompletnym.
<laughs>
A,
Dziękuję, Mandzio.
Spoko, Mandzio.
Czyli chodziło...
Tak,
Dziękujemy, Mandzio.
Czyli chodziło o sugestię...
Jak zawsze jestem debilem.
Nawcia.
Kreda i mgła chyba.
Obrażaj mnie, proszę.
Może pomyliłem z wpadką,
Nawcia, a ty co sugerowałeś, Nawcia?
Wiesz co, ja nawet nic nie powiem, Mandzio.
nie wiem.
Po prostu to będzie.
Nie, proszę Nawcia, proszę powiedz cokolwiek. Proszę, nie Nawciu, Nawciu.
To jest jedno z tych,
Dobra, let's go! Let's go.
To są dwa z tych trzech, nie wiem które.
Poczekajcie, mgła było do Nawcia, nie do wpadka, do Mandzia.
Czyli mgła?
<laughs>
Fu, Nawcia!
Czyli mgła musi być, czyli mgła musi być.
Widzisz, dobra, widzisz. Z czatem się zagadałem, przepraszam.
Albo logika, albo mgła to była, nie pamiętam tego
Dobra,
I słuchaj, i
narratywu.
dziewczyna to dziewczyna, na co drążyć temat.
mgła było do chemii. I mgła była do chemii, czyli lecimy z tym.
Ale Nawcia mówiła... Tak.
Halo. No, okej.
No. Czyli mgła.
Ale czemu już zakończyć?
Ej, no to mogłeś to...
Jak dobrze, że członkinie mojej drużyny są dużo ode mnie mądrzejsze.
Dobra, dawaj, Karigoda, coś dobrego. Ale ty masz tylko jedną członkinię w twojej drużynie.
Mandzio to mogłeś dać... Mandzio to mogłeś pierwszym dać...
Ktoś musiał wziąć odpowiedzialność i to ogarnąć.
Ej, Mandzio, w pierwszym mogłeś dać chemia 4, to byśmy od razu mgłę zgadli wtedy.
Wiem, ale nie zauważyłem, że są aż 4.
Kłam, kłam.
O, czyli teraz będzie do tego.
Inteligencja, dobra, logika, <laughs> na pewno być logika. Ja bym dał sąd.
O, chyba będzie trąba, no.
Humor.
Komedia. Czekaj, czekaj, czekaj.
A może sprawdźcie trąbę na wszelki wypadek.
Czy trąba jest inteligentny, no.
Komik.
No.
Nie no, bo mówili się...
Ogólnie noc, bo do poprzedniego hasła.
A w Ameryce sami inteligentni ludzie są chyba, co nie?
Czemu noc? Do poprzedniego hasła?
A czemu noc?
Macie kury w tym w środku, jakby kobiety lekkich obyczajów.
Memo strzałka Ameryka, memo strzałka progresywne państwo.
No, ale one pracują też w
A
Że w nocy.
dzień, ja nie
nie.
Ale no raczej, wiesz, najciemniej pada.
rozumiem, o co chodzi.
<laughs> Dobra, logikę ja bym zaznaczył na pewno. Zaznaczamy, dobra, jest git. No to sąd strzelamy, bo myślę, że sąd też do poprzedniego by pasował.
No. No dobra, już trudno.
Sąd, dobra.
I teraz zastanawiam się, czy strzelać w humor, czy
Humor.
ambasada jest inteligentna? No pewnie tak. Kompania tak średnio. Pupil.
Ale my też mamy do poprzedniego, nie?
Ale taki
Trąba,
Jedno.
pupil klasowy, że taki najbardziej...
komedia,
A komik? No raczej nie, to pajac.
To jest inteligentna teraz? Powiem wam, że
A czy my mamy coś jeszcze do tej
Ameryka, że
inteligentna...
inteligencji?
inteligencja.
Bo jakby no mamy +1 poprzedniego hasła, nie?
A to Ameryka?
Że polska inteligencja ucieka do Ameryki? O.
Może już nie ma inteligencji, tylko to jest +1 do poprzedniego hasła.
Ej, nie no, no czekajcie, znaczy źle myślimy.
Nie no, jeżeli siadł sąd, no to powinna siąść też ambasada do inteligencji, chyba że była do czegoś innego.
No w sumie tak, to... Ja bym spróbował tą ambasadę. Tak to klika? <laughs> Dobrze. No i co, zgadujemy?
Proszę.
Mamy... Bo oni to wygrają, jeśli nie będzie, nie zgadniemy.
Jeden. A, bo nie wygrają, no.
Tak, tak, tak. Musimy strzelić.
Z nocą możemy polecieć jeszcze, no nie wiem.
Nie, no mi się wydaje, że to raczej nie jest noc. Kurczę, kurczę. Dobra,
Czekaj, oni, co oni tam mieli wcześniej?
Dobra, strzelam. Noc?
Nie. Czego oni nie zgadli?
Dobra, ja bym po prostu strzelił, tak?
No to strzelaj, AB.
<laughs> Tak, o. Dobra. No! <laughs>
Że kasa?
Dzięki.
Łatwo!
Dzięki, AB,
Ale że kasa?
Ej,
dzięki.
Nie ma problemu.
wiecie czemu Ebi w to strzelił?
<laughs> Czemu?
Bo Ebi tylko o kasie myśli, dlatego.
Braci się nie traci.
Z jakiej racji strzał w kasę nagle?
No, kompania braci, tak.
Kompania braci, Company of Heroes.
Kompania, let's go!
Ale byłem blisko!
No mówiłem, że noc!
Jaka przygoda.
Mówiłem, że noc!
Noc była, no i Gusti miał rację,
Ebi, no przecież wszyscy chcieli w noc
No poprzednie
no.
strzelić.
hasło przecież.
Dobra, let's go, let's go.
No, ale Ebi nie chciał
A
Ale czy wy
nocy, dobra?
chodziło, że nie
Rewanżyk.
możecie?
bez logiki.
O Jezu.
No właśnie, też tak myślałam.
Ebi tylko i wyłącznie myśli o hajsie, dlatego nacisnął kasę, no.
Jak zawsze, jak zawsze, jak zawsze.
Jezu, no nie mogę.
<laughs> Oj, macie wujka Gustiego, więc wygraną będzie ciężko wygrać.
<laughs> Wygraną macie, będzie ciężko wygrać. <laughs> Dokładnie tak.
W sensie nam będzie ciężko wygrać.
Aha, no jasne.
O, to jest 5.
To ja.
Zwierzęta, okej. No to co, żuraw?
Jak liczymy naszą drużynę, to 5. No to prawda.
Ej, ale bekon też był kiedyś zwierzęciem, więc warto zaznaczyć.
Nie.
<laughs> Bekon był zwierzęciem.
<laughs> No.
No ja nie widzę innego.
Bekon się gotuje, Bladii.
Bekon jest dla mnie... Dla mnie
<laughs>
No.
drugi jest najbardziej prawdopodobny bekon.
Na targu są zwierzęta może?
No, są zwierzęta na targu też. Myślę, że w żurawia możemy od razu strzelić.
Ja myślę, że mumia.
Dobra.
A o, mumia też może być w sumie, no. Bo to też było, to też jest też takie zwierzę teraz.
Czy jagoda jest zwierzęciem? No nie, ale czy Gusti pomyślał, że jagoda jest zwierzęciem?
A może pociąg jest zwierzęciem, nie wiadomo teraz.
Bladii, can you remember, która drużyna you are?
Nie, no myślę,
No, Ale ja no spokojnie, Mandziu, no.
Dziękuję.
Ale pociąg, no.
Chciałem im trochę podpowiedzieć, Mandziu, no.
Szczypce! Szczypce! Owce się szczypcami robi szczyp szyb w Minecrafcie.
No.
<laughs> Szczyp, szczyp.
Szczypce, na pewno szczypce, bo ja szczypce mówię na nożyczki, albo nożyczki
No to dawaj, to strzelaj.
Mi się zdaje, że to może być bekon bez kitu, to może być bekon.
O.
To szczypce, szczypce!
No jest, na szczypce! Dobra, strzelamy, strzelamy.
Strzelmy strzelmy bekon. Strzelmy bekon.
Strzelamy tak?
No dawaj, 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 dawaj.
Nie, Karigoda, nie rób tego, to jest najgorsze, co możesz zrobić, Karigoda, nie!
Nie masz jaj, Karigoda. Nie masz jaj, Karigoda.
No balls.
O, trafił.
Bardzo ładnie.
Oro, oro, oro.
W sensie ja nie rozumiem, dlaczego byście zaśmiali się z tego, że zwierzęta i że bekon i się zaśmiali się z Bladiego.
No nie wytrzymam.
No tak, no to bardzo dobrze.
Ej, dobra, Deadpool.
To miała być podwójna strategia, Mandzio. Mieli odwrócić, mieli ten, przez to nigdy na to nie zagłosować.
A Deadpool nie zatrzymywał pociągu?
I prawie się udało. <laughs> Gdyby nie ten Karigoda.
Za głęboko, za głęboko. Muszą to być pierwsze skojarzenia, niż zatrzymywał pociąg w drugiej godzinie filmu, drugiej części.
<laughs> Dobra,
I obok na oknie były firanki niebieskie.
Ręka, bo ręka mu odrosła.
Ale ręka jest dobra, bo ręka była ważna.
Ej, bo ja mam problem,
Tak, ręka mu odrosła.
W teatrze na pewno to grali.
bo ja nie oglądałam za bardzo Deadpoola.
Ewentualnie śmierć?
Ej, może mumia, że ma taką twarz jak mumia,
Śmierć.
Pistolet?
taką ten.
Albo pistolet, no.
A może mumia, że ma taką twarz jak mumia, co nie?
Cukru pudru używał w drugim, w Deadpoolu 2.
Pistolet miał, to prawda, pistolet miał.
Maska?
Maska, maska!
Maska.
No oczywiście, że maska.
No ale to już na samym początku mówiliśmy.
To ja bym zrobił szczerze tak. Maska, pistolet, śmierć i strzelił w rękę ewentualnie.
No dobra. Chociaż
A co jak będzie czarne pole?
No to przegramy, no. <laughs> Na co, jak będzie czarny pole, to przegramy,
Forehead.
dobra, no ale maska, maska na pewno.
no I guess.
Okej.
Dobra, dawaj maskę.
Może być też miecz, bo on też miecza używał, ale to...
A chociaż w sumie rację, używał też miecza.
Mhm.
I miał rękę, więc.
Nie wiem, czy ręka nie jest bardziej prawdopodobna, ale ręka, wiesz co, bo z ręką było tak, że rękę mu ucięli i to było, i później mu odrosła tam malutka rączka, to było bardzo ważne w tym.
Tak, i odrosła mu, no. Tak, ja wiem. No to co, maska chyba pierwsza.
No maska?
A śmierć jest ważna, bo śmierć to jest niby, że jesteś śmiertelny, co nie?
No śmierć, że nie mógł, no był nieśmiertelny, że nie może, wiesz, że jest tego.
No dobra. To co, śmierć?
O.
Ale zapomnieliście o tej gwieździe, chłopaki.
Ciężka decyzja teraz, co nie?
W ogóle o gwieździe nie gadacie, a na samym początku.
Zaznaczyłem gwiazdę, ale gwiazda nie jest aż tak giga ważna chyba w tym.
Ale co tam miał, co tam było z tą gwiazdą?
A Deadpool.
No, że Deadpool jest gwiazdą po prostu, że jest antybohaterem, wiesz.
A, o to ci chodzi. No ale to mi się wydaje, że to raczej nie w tą stronę.
<laughs>
Bym ja w tą stronę nie szedł.
Poleciałbym śmierć. Wydaje mi się, że śmierć
Gwiazda
W sensie
z Deadpoolem.
ideal.
ja w ogóle nie mam, nie, ja nie wiem, jak wam pomóc, dlatego że troszeczkę.
Deadpool. A mamy coś z basenem związanego? Z wodą? Nie, nie mamy.
Nie, raczej tutaj też bym nie szedł. Albo, może, wiesz co, może to też być pistolet i miecz jako jego
Ale nie, ale patrzyłem od razu, to jest ciekawe.
Dobra, to let's go.
atrybuty, co nie?
To let's.
Śmierć! Kurde, przepraszam, na moje.
Dobra, ale może to też być pistolet,
Neutralny.
O.
miecz jako atrybuty, po prostu.
Miecz i pistolet i ręka. I te trzy.
Dobra, to wiemy, co możemy wykluczyć.
No.
Dziwne, że śmierć. Dziwnie, że nie śmierć, ale pewnie no...
Myślę, że możemy wykluczyć miecz i rękę.
Nie, no pewnie chodzi o atrybuty pewnie.
No, czyli mamy dodatkowe, no.
Grać, okej.
Grać.
Ale, ej, ale ręką się gra, co ciekawe.
Teatr. W teatrze można grać.
Tak, w teatrze można grać.
Na planszy można grać.
Na plansza, tak, też.
Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie.
No i sztukę w teatrze grać.
Sztuka, no. No i chyba możemy strzelać, to teraz zacznijmy.
Poczekaj, czekaj. Rakieta, popcorn, mumia, kolacja, targ, jagoda, pistolet, oficerki, wózek, lód, puder, miecz, subiekt.
Czekaj, nie strzelaj sztuki.
Nie, myślę, że sztuka na luzie.
No, jeżeli grać jest nie granie, tylko grać, no to sztukę, nie?
No, sztuka, go.
W teatrze.
Aj,
Aha.
Aha.
Ajajaj.
nie było. Czyli nie sztuka,
No tak.
Oho!
dobra, to ale to...
Okej.
To tak, gra wymyśl na kolejne hasło. Mi się wydaje, że jeśli chodzi o atrybuty Deadpoola, to jest pistolet i miecz, bo to jest takie, ten... Tak najbardziej mi się wydaje jednak.
Rakieta mogła być jeszcze.
Rakieta czemu?
Nie do was, do mojego mówię.
A.
Dobra, to weźmiemy to, co najbardziej prawdopodobne, czyli jak będziemy mieli jeden strzał, to weźmiemy pistolet.
Ta rakieta, ta rakieta. Widziałeś go?
Mhm.
Bo jest najbardziej prawdopodobne.
Tak. Ręka też dla mnie jest bardzo prawdopodobna.
Ale ja bym bardziej w miecz poszedł chyba, nie wiem.
No bo taka jego katana, co nie?
No, miał tą jednak ten Mieczysława
On
Kurde, no
miał.
nie strzelał z pistoletu.
Deadpool to byłoby świetne hasło, jakby miało 5. Sorbet.
Sorbet, lód
Sorbet. No to...
Pa.
i
Dwa dla
Sorbet.
jagoda.
sorbetu, dwa dla sorbetu, a cztery łącznie.
Dwa do sorbetu, dwa do sorbetu. Lód, no domyśliliśmy się.
Lód i jagoda.
Lód jagoda, lód jagoda, moim zdaniem.
I... No dobra, no to strzelajmy od razu.
Poczekaj, lód na pewno, ale jagoda? Nie ma nic innego?
No ale z czego robisz jego ten sorbet?
No w sumie racja.
Dobra,
Dobra, no dawaj w
Dobra, i pistolet.
i dwa do Deadpoola.
Mandzio Big Dick Energy.
pistolet, dawaj w pistolet.
O, tak, tak.
I dobra, pistolet, pistolet teraz.
No i miecz.
Dobra, miecz czy ręka?
I poczekajcie, nie, poczekajcie, poczekajcie.
Miecz ja bym chyba bardziej strzelił, bo to jest jego atrybut był.
Dobra, zagłosujmy, zagłosujmy, nawcia decydujesz.
Bo to był jego atrybut taki, wiesz, jak miał pistolet, to miał...
Pociąg! <laughs> Czy nie było jednego pociągu?
Nie no, nie wiem. Nie wiem, naprawdę, bo ja nie oglądałam, albo nie pamiętam, albo nie oglądałam Deadpoola.
Dobra, Bladii, Bladii, Big Dick Energy.
O, jaka
Dobra,
No jednak ręka,
strona.
ale nie ma co, ale nie ma co, nie ma co.
ręka.
Jakby nie jesteśmy stratni z tego powodu.
Ach.
Film 3, okej.
Kurczę, mi dzisiaj zdania nie idą, jakoś tak nie wiem, coś mam ze zdaniami.
Popcorn.
No jak za każdym razem.
Popcorn, no.
Jakiś film o mumii był, czy nie?
To już gwiazdą mogłoby być.
Kolacja po filmie.
No ale zobaczymy.
O, gwiazda totalnie i puder może, że tam se ten pudrujesz.
Aha.
Ale nie, bo to jest trzy z jednym, które było
Nie, nie będzie było.
Czekajcie, pamiętajcie
Tak, tak, tak.
poprzednio, czy nie?
jeszcze... Nie wiadomo. Pamiętajcie, że z poprzedniego, no to jeszcze jest to grać i myślę, że to będzie rakieta, jeśli chodzi o poprzednie. Bo nic innego nie pasuje do grać.
Właśnie mumia.
Nie, ale strzelmy w popcorn na razie, no bo to jest obvious do filmu.
No popcorn na pewno. Ja bym gwiazdę też strzelił na pewno.
No tak.
No to gwiazda. O nie, co?
Pięknie, czyli słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Co? Nie, no to są jaja.
Ustalmy
No, ja
Gusti.
tak, jeżeli Deadpoola już, jeżeli napisz znowu w nawiasie tyle, ile jest haseł do tego, co ma teraz być, a jeżeli nie musi być, to po prostu nie pisz nic w nawiasie graf.
cię
A czyli piszemy w nawiasie, czy ile jest do tego z hasła.
No przepraszam, no tak sobie grafik zrobił, to było jego drugie słowo.
A, no dobra.
Nie wiadomo, czy tak powinniśmy robić i czy to jest właściwie legalne, ale co
Wczoraj pisaliście po trzy słowa.
Ja to znajdźmy.
zrobić? No właśnie mumia...
No właśnie mumia też mi pasowała do filmu.
Czyli jeszcze jeden do Deadpoola został.
No stąd.
Dobra,
Co?
No to czyli ręka jest prawdopodobnie jednak.
poczekajcie. Poczekajcie, ale poczekajcie, bo jest...
Dobra, weź, uspokój się z tą ręką, bo już nie wytrzymię.
Po pierwsze rakieta. Rakieta będzie. I teraz pytanie. Chodzi o ten kierunek. I co jest tak? Mumia nie, kolacja nie, targ nie.
Ale dlaczego rakieta? No halo?
No bo rakieta spada w dół. Rakieta leci w dół, leci...
Nie, rakieta leci w górę w sumie.
Ale rakieta później spada w dół. Najpierw się wznosi do góry, żeby spaść w dół. I nic innego bardziej nie pasuje.
Ale co ty gadasz? Nie, ale poczekaj, no ale to jest graf.
No ale są dwie rzeczy.
Ale to jest graf, no pomyśl jak graf. Ja wiem, że to jest ciężkie.
No, bo właśnie pomyślałem jak graf.
Nie wiem, chociaż ta rakieta też taka naciągana, szczerze mówiąc, co tak mało rzeczy. Nie, chodzi może o rynek bardziej. Na przykład, no tabela, wiesz, ten.
Że co, czemu? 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 Rynek, może chodzić o rynek, jako że o...
Na przykład ten, podaż, popyt, podaż, popyt, o to chodzi.
Eee!
Ale nie mamy rynku, mamy targ.
Ej, ej, ej.
Mamy targ, no właśnie, to jest takie nawiązanie. I na przykład subiekt, co nie, też jak ala rynek.
Nie wytrzymam.
Ewentualnie, ej, słuchajcie, wiecie o co może chodzić? Jeszcze jest w ogóle coś, co rozpierdziela inaczej głowę i mam ochotę zrobić to dla mema.
No.
Jesteście ze mną?
Nie.
Nie.
Dobra, to ja wam powiem. Co jeżeli chodzi o dwa hasła w prawym dolnym rogu?
<laughs>
No, jesteście ze mną? Jesteście ze mną?
Tak, tak, tak.
Jesteście ze mną? Dobra!
Tak.
Dobra!
I ręka.
Prawie! Prawie.
Mandzio, masz największy, najmniejszy mózg na polskim Twitchu.
Coś...
<laughs> Dobra, myślę, że my możemy na luzie
Ja
Nie, to ktoś
strzelić filmie.
pierdzielę.
strzała.
Ja cię
Wymyśl coś dobrego, wymyśl coś
Ja pierdzielę, trzeba
kręcę.
dobrego.
myśleć jak Graf, trzeba myśleć jak Graf.
Gusti, 3, 3.
Outside of the box, nie da się inaczej. Jezu, Graf, co ty
To jest proste.
Nieźle.
wymyśliłeś? Graf, jak ty to wymyśliłeś? The fuck?
What the shit?
Jest.
Follow the arrow, forehead!
Ja cię kręcę.
Dawaj.
<laughs>
Kurwa,
Ale freestyle.
Szczury potrafią w labiryncie iść za strzałką, a ty nie!
Film, nie?
tak!
Film to może być jeszcze... I mam
Ja nie
No Mumia
jeszcze jeden do
wierzę, ja nie
na pewno to jest film.
filmu co najmniej.
wierzę, nie wierzę.
Mumia. Co najmniej jeden mam do filmu.
Mumia i kolacja może być.
Dobra, zobaczymy, ile on napisze do nowego hasła.
Tylko co jest do Deadpoola jeszcze, co nie? Bo jest puder, wózek...
No.
Rakieta, może faktycznie rakieta. Pociąg?
Widzisz, Mandzio, jednak podziałało, żebym powiedziała, żeś pomyślał jak gra.
Dawaj, Gusti.
No, trzeba było jeszcze bardziej pomyśleć, jeszcze więcej, jeszcze musisz.
No.
Ej, ale nadal z Deadpoola jednego nie mamy.
Co nie?
<laughs> Czyli mumia, czyli mumia.
Ty, ale gwiazda była, pamiętasz?
Wydaje mi się, że gwiazdę oni trafili, to nie był Deadpool.
Była.
Ja by...
Nie, wiecie co? Możliwe, że gra w ogóle nam nie dał.
Ale nie było nic innego do Deadpoola.
Nie wiadomo, czy nam dał. Może jednak była gwiazda.
No da nam... Dobra, jest jedno pewne, jeżeli oni teraz nie skończą, to jest GG, a to, że sobą nie rozmawiają, to świadczy dobrze o tym.
No bo jeszcze nie mamy hasła.
A co mamy rozmawiać, jak nie mamy <laughs> podpowiedzi?
Czekajcie, czekajcie.
Nie mamy podpowiedzi.
Ej, no byś się zastanowił trochę, nie?
Morale wam psuje.
No właśnie.
Aha.
Ustaliliśmy, co klikamy w poprzednie, no.
Ja wiem, że jest rakieta z poprzedniego, więc jakby nie do...
Oho.
Kobiety.
3.
Okej.
Kolacja.
Kolacja na pewno.
Oj, mogą to wygrać.
Czy nie bardzo?
Może być.
Rakieta jest zgrać jeszcze, rakieta na 100%.
One są. A i mumia to kobieta.
Czekaj, nie zaznaczaj.
A oficerki to nie są kobiety?
Oficer... No w sumie.
Tak.
W sensie, że...
Właśnie, czyli kolacja i oficerki.
Ale mumia jest, to jest mumia, kobitka.
No nie powiedziałbym do końca.
No nie,
Dobra, oficerki na pewno, bo to są kobiety, To nie jest kobieta, tylko kobiety, no.
Bo oni też myśleli o mumii. Oni też myśleli o mumii.
Oficerki, no.
Na oficerki, go.
Tak, tak.
No i jeszcze jedno, kolacja albo mumia. Ale myślę, że oni myśleli o mumii i może coś rzeczywiście być.
Puder! Puder kobiety używają.
A kolacja nie myślisz do poprzedniego też?
No ale koledzy jeden chłop, no.
No, puder może być najbliżej chyba.
Ja pierdzielę, mamy
Mumia
A co do poprzedniego?
trzy opcje.
Co do poprzedniego?
Znaczy pudru też używają mężczyźni, ale to jest taki, no, że w
No używają.
Co do poprzedniego puder, znaczy kolacja?
filmach albo coś się pokazuje, że się pudruje dziewczyna.
Poprzedni był film przecież.
No film. no, kolacja
Ale w filmu już mamy wszystko. Moim zdaniem.
Zazwyczaj. No dobra, możemy strzelić puder.
Ja puder strzelam.
No to strzelaj.
No to dawaj.
GG.
Aj!
Wierzę.
Jezu.
A, mamy to.
A nasze co było?
Łatka, naprawdę.
To była piękna gra.
Targ!
Kolacja była na czarno.
Załamywałem się. Załamywałem się.
A, czyli jednak...
Mandziu, ja tak cię łapałem za włosy na początku, aż wreszcie ogarnąłeś.
Ej, czyli popyt, podaż, targ by zadziałał, no.
To nie było proste, gra, to nie było
Było, to była...
Zawsze to jest wszystko takie proste, a ty robisz jakieś wielkie 500 IQ plays.
Nie.